Zapraszamy pana Zbigniewa Dowgiałło.
Dzień dobry. Dziękuję uprzejmie.
Jeżeli można. A ja także dziękuję.
Dziękuję bardzo.
W imieniu miasta. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Chciałem słowo powiedzieć.
Tak.
Szanowni Państwo, szanowne duchowieństwo, szanowni wszyscy powstańcy Warszawy, chciałem wyrazić swoją wdzięczność i hołd złożyć wszystkim powstańcom Warszawy, którzy obronili Polskę przed nawałą bolszewicką, czego nie wiedzieli jeszcze wtedy, ale gdyby nie ich obrona Warszawy, to bolszewicy doszliby do Renu albo i dalej. Ja jako przedstawiciel grup oporu, które walczyły w latach osiemdziesiątych z bolszewikami tutaj i z reżimem Jaruzelskiego, w ich imieniu chciałem się przeciwstawić i wznieść protest przeciwko postawieniu pomnika śpiących bolszewików z powrotem na Pradze. Dziękuję uprzejmie.